Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Wiesz, że możesz osiągnąć swe cele z łatwością i w spokoju. Podczas gdy wyobrażasz sobie swoje marzenia jako już spełnione, dostrzegasz, że świat może się odmienić, by przynieść ci nowe możliwości. Wiesz, że będziesz mieć coraz więcej pomysłów i środków, aby dokonać wszystkiego, czego pragniesz. Twoje lepsze życie wyciąga już do ciebie rękę.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.